Cześć kochani, witam cieplutko u mnie na kanale. Dziś przychodzę do Was z kolejnym filmem i dziś mam zakupy kosmetyczne. Mam tu oczywiście zbieraninę z wielu sklepów. Skusiłam się też na promocję kolorówki minus 40, bo taka była w naturze. Oczywiście zamówiłam sobie przez internet, bo nie miałam czasu, żeby lecieć do sklepu tutaj stacjonarnie. Oczywiście jak zawsze jeden produkt przyszedł uszkodzony, skończyło się reklamacją, natomiast reklamacja została pozytywnie rozpatrzona i produkt, który był doszczętnie zniszczony w przesyłce, już mam, z czego bardzo się cieszę. Natomiast zaczniemy od maseczek, które kupiłam sobie na próbę. Mam tutaj dwie maseczki z Bielendy z aktywnym węglem. Z tego co pamiętam, jedna jest do skóry dojrzałej, a druga jest do cery mieszanej i tłustej. Obie maseczki z przeznaczeniem do mojej skóry, natomiast zobaczymy, jak się sprawdzą, czy będą jakieś efekty na mojej skórze. Natomiast mam tu maseczkę jeszcze z Montagne Jeunesse, mam nadzieję, że tak to się czyta. To jest ta maseczka czekoladowa, oczyszczająca. Ja już nieraz miałam te maseczki właśnie z tej serii czekoladowej. Przepięknie oczyszczona jest skóra, ale to jak one pachną podczas nakładania, sama buzia się wtedy cieszy. Także świetna maseczka, taka pojemność wystarcza mi na dwie aplikacje. Tu jest 20 gramów, także ja je bardzo lubię, od czasu do czasu do nich wracam. Jakiś czas temu, przed 8 marca bodajże, kupiłam sobie trzy maseczki w płacie w Douglasie. Też była fajna opcja, bo płacąc za dwie maseczki, w sumie trzecia była za grosz. I mam tutaj te maseczki zwierzakowe ze Skin79. Jak wiecie, ja maseczki w płacie uwielbiam. I mam tutaj maseczkę Pandę. Czarna Panda to maska mocno wybielająca, także mam nadzieję, że ona się też fajnie u mnie sprawdzi na mojej skórze. Ja od czasu do czasu stosuję takie maski wybielające. Jedne działają, inne niekoniecznie. Niebieska małpka, sucha małpa. I to jest maseczka intensywnie nawilżająca. No niestety z tej odległości małe literki dla mnie są już ciężkie do przeczytania. I ostatnia, zły kot, <laughs> maska silnie kojąca i nawilżająca. Także jestem ciekawa rezultatów, jakie będą na mojej skórze. Kilka maseczek ze Skin79 już używałam, fajnie się u mnie sprawdziły, więc zobaczymy, jak te się sprawdzą. I mam jeszcze jedną maseczkę ujędrniającą, to jest ta seria Lomi Lomi, która jest dostępna w Hebe. Oczywiście z ogórkiem. Natomiast ten ogórek tu jest niewyczuwalny, ten zapach, ale za to efekty na twarzy były świetne, więc skusiłam się na kolejne opakowanie. Następną rzeczą będzie Bielenda.
I tym razem mam odmładzające serum. Wydaje mi się, że to jest jakaś nowość. Ja poprzednio nie widziałam tego w sklepie. Natomiast to jest też na dzień i na noc z kwasem hialuronowym. Nie kupowałam już w tej chwili tego mezoserum. Fajnie się u mnie sprawdzało, natomiast tam są kwasy. Niekoniecznie chciałabym już teraz wiosną i latem nakładać takie produkty, więc zobaczymy. To jest niby od 40 w górę, czyli jak najbardziej dla mnie. Do cery dojrzałej, również wrażliwej. Także 30 bodajże mililitrów, także ja Bielendę bardzo lubię. One się te kosmetyki naprawdę dobrze sprawdzają na mojej skórze, nie uczulają, nie zapychają, a efekty są widoczne, więc od czasu do czasu coś sobie tam właśnie zakupuję. Mam dwa żele z Cien, to jest oczywiście produkt z Lidla. Nie kupowałam tych kremowych wersji, dlatego że te kremowe wersje w ogóle się u mnie nie sprawdzają. I mam tutaj z ekstraktem z alg morskich i z ekstraktem granatu. Tu są z kapsułkami z witaminą E, także to nie są żadne mikrogranulki, tylko właśnie te kapsułki. Mam nadzieję, że fajnie będą myły, że fajnie pachną. 300 ml. Jeszcze nie otwierałam tych żeli, nie wąchałam, więc nie wiem nawet jak pachną, ale mam nadzieję, że będą robiły to, co mają robić. Następna rzecz to jest normalizująca pianka do higieny intymnej z Ziai, nektar żurawinowy. To bodajże kupiłam sobie ostatnio w Hebe. Mój laktacyd już się niestety kończy. Tu widzę, że jest też 250 ml i powiem Wam, że fajnie, że produkt jest z pompką. Ja ostatnio się zamotałam i kupiłam sobie laktacyd bez pompki i powiem Wam, że po prostu płyn tak zszedł, dlatego że on jest dość lejący i niestety jak przychylecie opakowanie, to wszystko ucieka między palcami. Natomiast fajnie, że jest pompeczka, zobaczymy jak się to sprawdzi. I to jest forma z pianką. Raczej używałam takich wersji kremowych, żelowych. Nigdy w piance płynu do higieny intymnej nie miałam, więc jestem ciekawa, jak się sprawdzi. Kolejną rzecz, którą tutaj mam, i to jest Green Pharmacy, oczywiście płyn micelarny 500 ml. I ja mam tą wersję oczywiście z owcem. Świetnie się u mnie ten produkt sprawdza. To nie jest już moje pierwsze opakowanie, nic mi nie podrażnia, nic mi nie szczypie, wszystko zmywa. Duża pojemność, na długo wystarcza. Ja go też kupiłam w trochę lepszej cenie ostatnio, także ten płyn akurat bardzo dobrze się u mnie sprawdza, więc mogę spokojnie go Wam polecić. Następna rzecz będzie oczywiście do włosów. Nieodłączny element mojej pielęgnacji, to musi być u mnie w łazience. No niestety to jest jedyny lakier do włosów, który sobie u mnie radzi z moimi włosami. Ostatnio używam tego Got to Be malinowego, natomiast dla mnie to jest takie delikatne psikadełko, jak chcę, żeby włosy moje malinami pachniały. I tak dodatkowo muszę nałożyć ten produkt, także Nie szukam już innego lakieru, bo niestety żadne lakiery na moich włosach się nie trzymają. No nie utrzymują moich włosów. Moje włosy są wyjątkowo wredne, niepoddatne, żyją codziennie swoim <laughs> życiem, że tak to ujmę. Następny produkt do włosów z Marion. I to jest też produkt, który bardzo często Wam pokazuję na moim kanale. Świetny produkt. Tu jest też termoochrona, natomiast ja stosuję ten produkt, aby zwiększyć objętość włosów u nasady. To się sprawdza i u mnie, i u mojej córy. Obie używamy. Niestety trochę mała pojemność, bo to jest tylko 130 ml, natomiast produkt jest świetny, nie obciąża, nie wysusza, nie przesusza, nie przytłuszcza włosów, także u mnie on musi być. I kochani, została mi praktycznie sama kolorówka i pędzelek. Skusiłam się na pędzelek w Hebe. Gdzieś już właśnie widziałam, że są dostępne. Chyba w gazetce najpierw zobaczyłam, później u Joasi na kanale, że są właśnie fajne pędzelki w Hebe. Są bardzo mięciusie. Co mi się podoba, wolne od cierpień, także żadne zwierzątko nie ucierpiało. Ja powiem Wam, że ja nie lubię naturalnych pędzli, dlatego że włosie z naturalnych pędzli mnie gryzie, drapie, podrażnia, a mam chyba jeden pędzelek do oczu z Hakuro i nie jestem w stanie go używać. O, udało mi się. Chciałabym go wyciągnąć i pokazać Wam bliżej. To jest takie typowe jajeczko. Ja sobie kupiłam to właśnie do nakładania rozświetlacza. Jeszcze widzicie, nowisieńkie, nieruszane. Hebe F04. Zobaczę, jak się sprawdzi. Jest naprawdę mięciusieńkie. Także mam nadzieję, że się fajnie sprawdzi do nakładania rozświetlacza. Jak się sprawdzi, to tam są jeszcze i do oczu, i do pudru, i do podkładu, więc kto wie, może swoje stare Hakuro już powymieniam właśnie na pędzelki z Hebe. Ale zobaczę, jak ten jeden będzie się sprawował, jak będzie się nakładało właśnie produkty i jak się będzie zachowywał w myciu, bo to też jest bardzo, bardzo ważne. 30 i 31 marca było w Naturze fajna promocja. Fort Long Lashes kosztowało 41,99, także cena zdecydowanie lepsza. Natomiast ta odżywka u mnie się sprawdzała genialnie. Ja zużyłam dwa opakowania. Takie opakowanie to 3 ml, starcza mi na pół roku codziennego użytkowania. Nic się tam nie dzieje, nic mnie oczy nie pieką, natomiast rzęsy miałam firany. W tej chwili używam innej odżywki i to nie są już takie efekty jak po tym, dlatego kończę tamtą odżywkę. Zrobię sobie z tydzień, 2 tygodnie przerwy i zaczynam znowu kurację tym. Także u mnie produkt się świetnie sprawdził, więc ja mogę go Wam polecić. Teraz mam bazę pod cienie Z Wet n Wild skusiłam się na coś innego. Dość długo używałam bazy z Essence pod cienie, którą bardzo, bardzo lubię. Natomiast no wiadomo, no chciałabym skorzystać i spróbować czegoś innego. Jest to też taka malutka tubeczka. Z tego co widzę, jakieś tutaj zwierzątko jest. Chyba nie testowane jest na zwierzętach, bo tu jest taki mały zajączek, króliczek, nie wiem, może go, kochani, zobaczycie. Tak się mi wydaje. Bardzo jestem ciekawa, jak ta baza się sprawdzi u mnie, dlatego że ja pracuję w klimatyzowanych pomieszczeniach i niestety mój makijaż różnie wygląda w ciągu dnia. Nawet cienie z Inglota potrafią mi się na bazie zrolować, więc zobaczymy, czy ta utrzyma moje właśnie cienie w ryzach. Nie wiem, jaka tu jest pojemność, szukam, ale nic nie widzę. Jest 6 miesięcy od otwarcia, pewnie jakieś 10 ml, tak mi się wydaje, natomiast na chwilę obecną, jak mi jest potrzebne, to nie mogę pojemności znaleźć. Natomiast tak to wygląda, zobaczymy, będę używać, dam Wam znać na pewno za jakiś czas. Kolejną rzecz mam i to jest puder sypki. Bambusowy puder sypki z Hean. Też miał jakąś fajniejszą cenę, dlatego się na niego skusiłam. Też dość mała pojemność, tu jest niby 8 gramów, 500, kolor transparentny, mineralny puder bambusowy, matuje i utrwala makijaż, silnie pochłania nadmiar sebum. No jestem mega ciekawa, jak wiecie, ja uwielbiam puder z Paese. Bardzo, bardzo często właśnie go używam, i bambusowy, i ryżowy. Bambusowy jest troszeczkę dla mnie lepszy. No zobaczymy, jak się ten sprawdzi. Może będę miała jakiegoś zastępcę troszkę tańszego. Kolejny puder to jest My Secret i to jest matowy puder brązujący do twarzy i ciała. To jest właśnie produkt, który ja kupiłam w Naturze na tej promocji minus 40 i to był właśnie produkt, który przyszedł zupełnie uszkodzony, pokruszony w drobny mak, więc zrobiłam zdjęcie, wysłałam, no i oczywiście Natura wysłała mi nowy puder, więc bardzo, bardzo się cieszę, bo w tej chwili z My Secret mam puder do konturowania twarzy i jest dla mnie genialny, więc oczywiście kolejne opakowanie zakupiłam. Cień z Kobo i to jest 102 Almond. Ja już ten cień kiedyś też już miałam. Bardzo, bardzo go lubię. To jest taki bardzo jaśniuteńki cień, który ja używam pod łuk brwiowy. Nie chciałabym, żeby mi tu teraz uciekł, natomiast ja go bardzo lubię. Bardzo dobrze się sprawdza. To jest oczywiście matowy cień, także nie uczula. Bardzo dobrze się sprawdza. Kolejny oczywiście sobie kupiłam. Mam jeszcze jedną rzecz, taką mega, mega sławną na YouTubie. Udało mi się w końcu dorwać to w Hebe. I mówię tutaj o podkładzie z Catrice, tym HD.
No i jestem mega ciekawa, jak się to u mnie sprawdzi. Nie do końca podoba mi się to, że aplikacja jest w pompce. Ja mam oczywiście kolor ten najjaśniejszy Ivory czy Light Beige, Light Beige 010. Natomiast w tej chwili mam podkład, który jest właśnie z taką pompką. I dla mnie to jest małe nieporozumienie, dlatego że cały podkład osadza się na ściankach. Na dole jeszcze mam go trochę, pipeta już nie sięga. Ciężko jest go wylać z tej butelki. Nie ma możliwości włożenia pędzelka do środka, bo się nie mieści przez otwór. Także dla mnie taka aplikacja jest trochę nieporozumieniem. Ja jednak wolę normalne z pompką, ja sobie go odkręcam. Średnica otworu jest dość spora, pędzelek do końca wchodzi do opakowania i można wyciągnąć produkt. Natomiast podejrzewam, że tu będzie taki sam efekt, że część podkładu się niestety zmarnuje. I na dniach nakładam go na swoją buzię. Zobaczymy, jakie będą efekty, czy będzie się utrzymywał, czy niekoniecznie, no bo z moją skórą to też różnie bywa. Skusiłam się jeszcze na kredkę balsam w sumie do ust z Wet n Wild. Jakoś tak szerokim łukiem omijałam te wszystkie grube kredki, balsamy do ust. Natomiast wiosna, lato, chciałabym coś jaśniejszego na ustach. Dzisiaj mam też tylko jakiś błyszczyk z Paese. Klei się jak 150, ale na upartego może być. I tu ja mam kolor S128 Pinky Promise. Też 24 miesiące na otwarcie. Na zużycie. To jest też taki jaśniusieńki kolorek, oczywiście kupiony w ciemno na stronie internetowej Natury, także mam nadzieję, że fajnie się sprawdzi właśnie do takiego podkreślania delikatnego ust. I mam jeszcze 4 tusze do rzęs, natomiast tuszy było więcej, kupiłam z różnych firm, różnych marek, część poszła już do mojej córy. Pierwszy tusz, który się skusiłam, i to jest Loreal So Couture. Jak wiecie, jak mnie oglądacie, to wiecie, że ja tusze z L'Oreala lubię. Tą czarną podstawową wersję z kolagenem i czerwoną wersję, tą zwiększającą objętość. Zastanawiałam się właśnie nad tym i nad zieloną wersją. Natomiast wiem, że ten So Couture ma bardzo dobre opinie, bardzo wiele dziewczyn go poleca, a więc mówię, skuszę się, spróbuję, tym bardziej, że cena też była dużo, dużo niższa. Mam również tusz do rzęs i teraz Wam powiem, to jest Wet n Wild, tusz wzmacniający rzęsy. Co mi się podoba, to to, że tusz jest zafoliowany. Nikt tutaj, wiadomo, paluszków nie wsadził. Natomiast ja ostatnio kupuję wszystkie tusze przez internet, dlatego że zdarzało mi się kupić tusze w drogerii. Po 2, 3 tygodniach one lądowały w śmietniku. A zobaczymy, jak się ten sprawdzi. Z Wet n Wild nie miałam jeszcze żadnego tuszu do rzęs, także jestem ciekawa, jakie będą efekty. Mam jeszcze jeden z My Secret i to jest oczywiście też tusz pogrubiający, bo ja takich tuszy potrzebuję. Odżywki na tyle fajnie działają na moje rzęsy, że one są długie. Natomiast są dość rzadkie, więc potrzebuję takiego właśnie zagęszczenia tych rzęs. I tu jest też maskara wydłużająca i zwiększająca objętość rzęs.
10 ml, także całkiem, całkiem sporo. Te wszystkie tusze były na promocji, także dużo, dużo tańsze. I mam jeszcze jedną maskarę z My Secret, oczywiście też w kolorze czarnym. Ja nie używam innych tuszy do rzęs, jak tylko czarnych. Kiedyś próbowałam z jakimiś fioletami, zieleniami, niebieskimi, natomiast na moich rzęsach to wszystko ginęło i nie było sensu po prostu malować tymi kolorami. I ten jest maskara pogrubiająca numer 1. Zalecana do cienkich i krótkich rzęs, także ciekawa jestem, jakie będą efekty. Za jakiś czas pewnie dam Wam znać, może jakiś do ulubieńców trafi, albo w takim podsumowaniu filmiku, jak ostatnio Wam wrzuciłam, zrobię 5 kosmetyków na przykład i też powiem kilka słów. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o moje szaleństwo zakupowe. Jak zwykle tych kosmetyków zebrało się trochę. Z tego co wiem, w kwietniu będzie również promocja w Rossmannie, znowu minus 49. Zobaczymy, czy mnie coś tam pokusi, jakichś faworytów już mam w głowie. Natomiast zobaczę, co kupię i wtedy Wam ewentualnie w filmiku pokażę. Dziś, kochani, ja Wam dziękuję ślicznie, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was cieplutko i do kolejnego filmiku. Pa, pa!